Cześć, witam Was w nowym vlogu. Nie wiem, czy on się pojawi jeszcze przed świętami, czy już po świętach. Dzisiaj mamy 31, więc no zobaczę, jak to mi się uda. Czy uda mi się coś dograć jeszcze, ale chciałabym pokazać Wam dwie przesyłeczki, które dostałam. Dostałam je <clears throat> wczoraj. Jest godzina teraz, powiem Wam już, za 15 czwarta. Ja dopiero coś zjadłam od śniadania, cały czas biegam, kupiłam dużo kwiatków. Powrzucam Wam tutaj zdjęcia, ponieważ już teraz nie chce mi się, nie mam już <laughs> siły lecieć ich nagrywać. Trochę się narobiłam, nogi mnie, stopy mnie pieką, nachodziłam się, więc już taka jestem, no, zmarnowana. Więc może dzisiaj takiej bomby energetycznej już nie ma, ale była. Wszystko już zużyłam, całą <laughs> energię w ciągu dnia. Ale jeszcze dzisiaj prawdopodobnie mam jeden wyjazd, więc kurczę, no nie mogę, jakby nie mogę się ogarnąć z tym wszystkim. Za chwilę, no okien nie mam pomytych, powiem Wam uczciwie, więc jeżeli na tych zdjęciach będziecie widzieli brudne okna, no to trudno. No nie miałam czasu, było zimno prędzej. Umyję je po świętach, spokojnie, nic się złego nie stanie. Wiem, że dużo osób myje przed świętami, no ale ja robię to, jak już jest cieplej. Raczej na święta to u mnie bardzo rzadko, żebym ja zdążyła je umyć. I co? Byłam wczoraj w Action, kupiłam kilka rzeczy, ale dzisiaj, jeżeli właśnie będę przy okazji tego wyjazdu i nie będzie dużo osób w Action, no to wtedy coś jeszcze tam chcę dokupić, to wtedy zrobię już taki osobny haul, który będzie po świętach pewnie, no bo już się zwyczajnie nie wyrobię, jeszcze ten filmik chcę przerobić i może go właśnie wrzucić. Więc tak, no zrobię ten haul z Action no, w inny dzień. Miałam też z Sinsaya kolejną paczkę. Właśnie mam dwie rzeczy do oddania. Jedną sobie zostawiłam i też znowu trochę tam miałam biżuterii na rozdania, więc sobie już to pochowałam. Wczoraj kupiłam też jedną sukienkę stacjonarnie w Sinsayu, jak byłam oddawać tam poprzednią paczkę, także już się nie połapiecie pewnie. Ale nie tą, co Wam ostatnio pokazywałam, tylko co ja byłam oddawać wczoraj. Widzicie, ja już mam problemy ze sobą. Aha, tą białą bluzeczkę, co Wam pokazywałam. Pokazywałam Wam to? Nie wiem, ja już nie wiem, na czym to stanęło. Chyba pokazywałam tą białą bluzkę i te czarne spodnie. To byłam właśnie oddać. I przyszła kolejna paczka, mam kolejne spodnie i bluzkę. Bluzka za duża, spodnie za duże, więc albo za małe, albo za duże, no będę to znowu oddawała. Ale kupiłam właśnie stacjonarnie jedną sukienkę i w tej paczce, która przyszła wczoraj, mam jeszcze jedną. Może Wam pokażę po prostu już to po świętach, albo tutaj dokleję, zobaczę, jak się wyrobię. Ale teraz przejdę do tych karteczek. Jeżeli coś jeszcze dostanę przed świętami, no to pokażę Wam już po świętach, ponieważ no ja nie mam już kiedy za bardzo nagrywać. Wy pewnie też będziecie się przygotowywać, więc no bez sensu. Myślę, że po świętach sobie obejrzycie. I dobra, pierwsza karteczka. Jeżeli mam poobdzierane paznokcie, no to sorki, chociaż miałam rękawiczki, ale już mam poniszczone. Tak wygląda pierwsza karteczka, piękna, taka błękitna, bardzo mi się podoba. I ona jest, słuchajcie, od Moniki. Podejrzewam, że ona jest od Mona Mi, od Moniki z tego kanału, bo tylko jest podpisane <laughs> życzy Monika. Więc od Moniki dla Moniki. Odezwij się, kochana, czy ta kartka jest na pewno od Ciebie, bo po adresie nie dałaś swoich tutaj danych, więc nie wiem, ale po pieczątce, pieczęci z apteki, <laughs> Boże, z poczty, tak mi się wydaje, ale daj mi koniecznie znać. Do tego dostałam taką maseczkę z Cien, nawilżającą, więc super, bardzo się cieszę. I tutaj w środku jeszcze jest wklejona herbatka. Ta maseczka chyba była tutaj przyklejona, tak mi się coś wydaje, ale no odkleiła się i tutaj jest właśnie herbatka o smaku granatu z Tekane, więc bardzo się cieszę i dziękuję, Monia. Mam nadzieję, że to Ty mi to wysłałaś, a jak nie, to dziękuję innej Moni, ale niech ta Monia się odezwie w komentarzach, która mi to wysłała. I tutaj mam jeszcze jedną przesyłeczkę, ona jest od Kasi, więc dziękuję Ci, Kasiu, bardzo serdecznie. Kasia odezwała się do mnie na maila, właśnie z adresem, także zrobiłaś mi no, bardzo przyjemną niespodziankę. I co tutaj jest? Karteczka w takiej pięknej różowej kopercie. No karteczka jest śliczna, z takimi akcentami złota, przepiękna, bardzo mi się podoba. I jeszcze dodatkowo było... Ja może niepotrzebnie w ogóle poszłam sobie robić zapasy, bo to już chyba trzecia? Tak mi się wydaje, czy trzecia ta czekoladka już nie wiem, już zgubiłam rachubę. I to jest po prostu tak słodkie to z tym tutaj piórkiem żółtym, no taki słodki kurczak. No przepiękny to jest, naprawdę, bardzo mi się to podoba. Już mi trochę energia wróciła dzięki temu kurczaczkowi, naprawdę słodkie to jest. Bardzo Ci, Kasiu, serdecznie dziękuję. Zrobiłaś mi naprawdę bardzo milutką niespodziankę i oczywiście, Monia, Tobie też bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. A ja teraz muszę 2 minuty odpocząć, ponieważ mój akumulator już jest wydojony i tak mnie kusi ta goplanka. Oj, jak ona mnie kusi. Ale zjadłam przed chwilą gulasz. Ograniczam też słodycze przez właśnie chorobę refluksową. Teraz już się czuję lepiej, ale i trochę schudłam dzięki temu, pewnie tego nie widać, ale po wadze właśnie widzę, że trochę schudłam przy zdrowszym odżywianiu, więc nie będę się opychać. Tym bardziej, że jak wyjadę dzisiaj jeszcze jednak, to obok tego Action i Sinsaya jest również McDonald's. Chociaż naprawdę dawno, dawno w nim miałam przerwę, długą przerwę. Wczoraj jadłam, bo wczoraj miałam też wyjazd, więc wczoraj wyjątkowo jadłam. No ale dzisiaj jak pojadę, to tak odrobinkę coś na kolację, żebym już nie musiała robić, <laughs> bo nie mam za bardzo pomysłu. Ach, kurczę, miałam jeszcze jechać na zakupy spożywcze.
Jeny, kochany, no chyba pojadę na te zakupy. Już wczoraj też robiłam takie do świąt, ale tam parę rzeczy mi dosłownie zabrakło, więc chyba wybiorę się po te zakupy spożywcze jeszcze dzisiaj. Czy wy jesteście też tacy zmęczeni? Ja powiem Wam, że ostatnio bardzo, bo robię bardzo, naprawdę więcej niż zazwyczaj i rano jak się budzę, to mnie wszystko boli. I mnie wszystko boli. Dzisiaj też mało spałam, więc jestem taka wypompowana. Chciałabym w te święta naprawdę odpocząć przed telewizorem, może nawet się zdrzemnąć, <laughs> bo moja energia ostatnio to jest dramat. Nawet nie mam czasu oglądać filmików na YouTubie. Tylko tak, no staram się tam przejrzeć trochę, zostawić komentarz, żeby dziewczyny wiedziały, że o nich pamiętam, ale <laughs> jest po prostu u mnie koszmar. Jeszcze teraz będziemy się brać za ogródek. Dzisiaj kupiłam nasionka, poza właśnie tymi kwiatami, to nasionka na warzywa, jedne tam chyba nasiona kwiatów, cebulki. Jeszcze sobie wymyśliłam od mojej mamy, bo moja mama kiedyś kupiła sobie taką szklarnię, znaczy cieplarnię, foliowiec właściwie, o. I został tą folię właśnie zdjęliśmy i ta folia jest trochę podarta, więc kupiłam taką mocną taśmę i ten cały szkielet chcę, już teraz chyba przed świętami nie zdążę, po świętach to nawlec, zreperować i na razie sobie to postawić, a jak odłożę trochę pieniążków, to bardzo chciałabym kupić sobie tą cieplarnię z poliwęglanu. Więc no jak uzbieram może za rok, może za dwa, zobaczę też ile mi ta folia wytrzyma, no to się wezmę właśnie, zainwestuję w tą cieplarnię z poliwęglanu. No chyba że ta folia nie da się za bardzo jej zreperować, ona trochę jest tam podarta, nie jakoś bardzo mocno, no ale jest tam troszeczkę przetarć i jeżeli ta taśma nie da rady, no to już sobie znalazłam na Allegro, że dokładnie na ten wymiar jest za 180 zł do zakupienia. Nowa, też tam wszystko zameczki są, że okienka, takie, także taka fajna, idealna na ten szkielet. Także ewentualnie sobie zamówię, no ale nie chciałabym w to inwestować z tego względu, że marzy mi się z poliwęglanu, taka wiecie, już porządna. Ale no ja kocham pomidory, kocham paprykę i chciałabym jednak tą cieplarnię mieć, tą właściwie folię. W tym roku, jak już tutaj zakupiłam te warzywka, z mężem będziemy robić ten ogródek. Mój mąż trochę już przekopał, ale jeszcze będzie mógł, pełno perzu jest, kurczę, no. Powiem Wam, ciężko, ciężko. Musimy tutaj jeszcze różne inwestycje wokół domu poczynić, także mamy ogrom pracy i mało czasu. Ja nie wiem, jeszcze no praca, praca, YouTube, ja jeszcze tu robię inne rzeczy, tak wiecie, dla siebie jakieś, ale to z czasem może w końcu Wam powiem, nie chcę zapeszać, bo no nie mam na razie nawet czasu, żeby się tak 100% za to zabrać. Jeszcze tutaj wiem, że te testy Faberlic, czekacie za tymi filmikami. Ja o tym pamiętam, ja naprawdę wiem, że muszę zrobić rozdanie z okazji 2000 subskrypcji, to już postaram się po świętach, bo no ja nie mam czasu. Teraz właściwie na chwilę sobie usiadłam, no ale zaraz muszę znowu lecieć, widzicie, na zakupy.
I taka to jest u mnie robota z tym wszystkim. Wiecznie pełno zajęć. A nie chcę też zaniedbywać YouTube'a, skoro oglądacie te filmiki i ten kanał rośnie. Nie chciałabym odpuszczać, więc zrobię sobie taką małą przerwę świąteczną. No nie wiem, czy po świętach od razu będzie jakiś film, czy będzie ten, czy ten będzie przed, zobaczymy, ale chciałabym tak chwilę odsapnąć. Naprawdę. Mam nadzieję, że w te święta po prostu położę się tutaj na tej kanapie i będę spać na moich poduszkach. No tych cekinowych nie, bo mi włosy wyrwą. Właśnie miałam iść do fryzjera, nie zdążyłam, fryzjera zamknęli. Uff, no ale co, taki los. Biorę się, nie wiem, za wyjazd teraz, może nie będę odpoczywać, bo znowu nie załatwię wszystkiego. Biorę się za ten wyjazd, za te zakupy jeszcze. Muszę jeszcze iść, bo jeszcze coś z tymi kwiatami robię. Przemalowałam doniczki białym sprayem, takie osłonki ażurowe, bo moja mama miała i bardzo mi się spodobały, więc mi je podarowała. Przemalowałam je na biało i tam już mam kwiatki w doniczkach wsadzone, po prostu muszę włożyć te osłonki, muszę iść zobaczyć, czy to już wyschło. Zrobić jeszcze właśnie temu zdjęcie i powrzucam Wam te poprzednie, bo już właśnie kilka mam. No i pojadę na te zakupy, także jestem naprawdę już wymęczona dzisiaj, ale lecę działać dalej. Może dzisiaj szybciej pójdę spać, bo wczoraj poszłam jakoś o pierwszej. Wstałam przed 7, więc jestem niewyspana. Ja jednak potrzebuję trochę tego snu. Nie jestem taka, że prześpię się z 5-6 godzin i jestem rzeźka, super i jest fantastycznie, <laughs> bo tak nie jest. No ale dobra, bo się rozgadałam na 11 minut już widzę. Pędzę i gnam. Coś tu jeszcze Wam może podoklejam, jak nie dziś, to może w inny dzień. Zobaczymy. Zobaczymy. Mogę wyglądać inaczej, bo może to być inny dzień, ale te kwiatki mam jeszcze zdjęcia wkleję, już nie będę tutaj robić. Będą pewnie takie obcięte, bo jak to telefonem robione na pionowo, więc będą takie obcięte, ale mam nadzieję, że będzie można normalnie, ładnie je zobaczyć. Już nie chce mi się nagrywać tych przebitek, tych kwiatów. Wybaczcie. Dobra, zbieram się, uciekam. Witajcie po świętach. Dostałam jeszcze kartki przed świętami, ale nie zdążyłam Wam nagrać. Taką piękną karteczkę z takim kurczaczkiem od Dadziejki i Mario. I w środku jeszcze były takie, o, widzicie, piękności. To są z takiej pianki i drewniany króliczek. Tutaj jeszcze jest. O, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Taki kurczak. Więc bardzo serdecznie Wam dziękuję.
I jeszcze jedna karteczka od Alicji w Krainie Zakupów i w środku była taka drewniana kurka. Także dziękuję Ci, Madziu, i Tobie, Dadziejka i Mario, bardzo, bardzo serdecznie za karteczki. Jest mi bardzo, bardzo miło i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście na kanał tutaj do tych osób, bo w poprzednich filmikach jakoś zapomniałam o tym mówić, ale mówię, że dostaję z kanału, także tutaj wspominam. I przepraszam, że <laughs> wtedy zapomniałam, ale jakoś cały czas w biegu i mi wypadło z głowy, żeby o tym wspomnieć, ale myślę, że wszyscy tutaj się już dobrze znamy. Tak więc witam się oficjalnie po świętach. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze, jesteście zdrowi, wypoczęci i najedzeni. Ja właśnie wychodzę do pracy, ale jeszcze chciałam Wam pokazać, że przed świętami przyszły do mnie, ponieważ no, problem z muszkami mam dalej, ale Ewelinka wysłała mi na Facebooku, na Messengerze takie oto, jakby to nazwać w ogóle, podwójne działanie, środek owadobójczy plus nawóz, takie ala ampułki. Jak widzicie, ja już tutaj mam ponad połowę pustą. Na pół litra powkładałam właśnie do takich większych doniczek po dwie takie ampułki, więc mam nadzieję, że to pomoże, jak nie, to już naprawdę nie wiem. I z tej samej stronki wzięłam sobie jeszcze takie lepy w kształcie takich motylków. To są oczywiście te tablice lepowe na szkodniki, ale akurat mam w takim kształcie. I co ja tam jeszcze kupiłam? Takie spinki plastikowe do roślin, żeby mieć darmową dostawę i taką podłużną nakładkę na konewkę. Zaraz Wam pokażę, bo mam to w garażu. No i zaczęłam robić wysiewy do mojego ogródka, który niebawem powstanie. Wysiałam sobie sałatę lodową, przed chwileczką dosłownie arbuza. Nie wiem, czy mi coś z tego wyjdzie, zobaczymy. Kiedyś moja babcia wysiewała i wyszły jej takie małe, ale to było już kilka, kilka, kilka lat temu, więc jestem ciekawa, czy mi się uda. Wysiałam jeszcze trawę pampasową, pietruszkę i słonecznik ozdobny taki na kwiaty cięte do wazonu. No i to wysiewałam oprócz właśnie trawy i arbuza, bo to było dzisiaj, no to tamte, co wymieniłam 1 kwietnia i sałata już wzeszła, także cieszę się bardzo. Pokażę Wam za chwilę to, jak to prowizorycznie u mnie wygląda i tą końcówkę. I będę uciekała do pracy i myślę, że ten vlog będzie taki krótszy, taki poświąteczny. Dokleję to, co nagrałam przed świętami. I co, no zacznę powoli wracać, bo teraz miałam trochę przerwę, potrzebowałam trochę odpocząć. No i działamy dalej z nagrywaniem. Mam nadzieję, że trochę tęskniliście, bo ja tęskniłam. Lecę do garażu pokazać Wam to, o czym wspomniałam i uciekam do pracy.
I tak sobie tutaj właśnie w garażu to rozplanowałam. Tu jest karton z Biedronki po jakichś warzywach, ale żeby mi tak bezpośrednio tutaj na beton, bo jeszcze tutaj nie mam nic w garażu zrobione, żeby to tak bezpośrednio nie stało. Oczywiście to nie jest taki zimny beton, bo ja mam podłogówkę w całym domu i również w 2/3 jakoś garażu, więc to nie marznie na tym betonie. I jak widzicie, tutaj już mi sałata powschodziła, przed chwilą to podlałam. Tutaj mam sałatę. Mam tutaj popisane po prostu na brzegu. Tutaj akurat nie. No gdzie ja tutaj to mam? Z drugiej strony chyba. O, tutaj tak pisakiem popisane, co jest co. Więc to wszystko, co wspomniałam, tutaj mam porozsiewane. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No sałata taka <laughs> najłatwiejsza, no ale udało się. Także bardzo się cieszę. Tutaj troszkę, o, jak podlewałam, się położyły, ale są. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ta końcówka, o której wspominałam, to jest coś takiego. Tutaj ma dziurki. Gdzie one są te dziurki? Tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj. <laughs> Patrzę przez telefon zamiast normalnie i nie widziałam. Tutaj są te dziurki, więc tak się to zakłada i to działa. W sensie działa, pasuje, bo jeszcze nie sprawdzałam, jak z tego woda leci. No ale żeby właśnie mieć tą darmową dostawę na Allegro, to sobie to wzięłam. I myślę, że to jest na tyle fajne, że jak już będę miała rozsiane w ogródku, to będzie się wygodniej podlewało takim szerszym strumieniem. No mam oczywiście taki koszyk typowy do konewki, co się nakłada, ten taki okrągły, ale coś takiego pierwszy raz zobaczyłam i wzięłam sobie na próbę. No, tak więc widzieliście, co tam u mnie się nowego w garażu dzieje. Wspominałam jeszcze w tym poprzednim urywku, tak sobie teraz przypomniałam o tych moich kwiatach, właśnie <laughs> na nie patrzę, więc muszę Wam te zdjęcia powklejać, jak sobie kwiatki powsadzałam. I zobaczcie, co tam się u mnie dzieje. A oczywiście, kto by chciał widzieć cokolwiek szybciej, to może nie tak super często i codziennie, ale dodaję nieraz w relacji na Instagramie, więc serdecznie Was zapraszam. Tutaj będziecie mieli nazwę Monika przez 2a podkreślnik Fatz. Także zapraszam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie. No i zachęcam do subskrypcji. Teraz już po świętach ruszę z tym rozdaniem na 2000. Sobie spokojnie nagram, bo teraz będzie troszeczkę tego czasu, no może nie tyle więcej, ale będzie spokojniej. Chociaż u mnie to no ciężko, ciężko, żeby tak było spokojnie i więcej czasu, ale wiecie, chodzi o to, że nie muszę się przed świętami spieszyć, bo tutaj coś jeszcze muszę ugotować, kupić, myśleć nad jedzeniem, nad jakimś tam menu, nad prezentami, bo to już wszystko minęło, więc no, nie będzie mi to zajmowało głowy, mogę się zająć właśnie teraz innymi rzeczami i tym rozdaniem, które obiecałam, no bo już ponad 2000, dobrze jest 2000 chyba 142, jakoś tak. Także bardzo się cieszę, dziękuję Wam, a kto jeszcze nie subskrybuje, to bardzo, bardzo, bardzo Was zachęcam. A ja już teraz, kochani, uciekam do pracy. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!